Owoce za darmo. I tam też całe krzaki, całe drzewa. Dlaczego według mnie nie powinniśmy się ważyć albo robić to bardzo, bardzo rzadko? Gdy wchodzisz na wagę, jest osiemdziesiąt kilo, za tydzień jest siedemdziesiąt siedem kilo, fajnie. Ale jak potem będzie znowu osiemdziesiąt, to co wtedy? Lepiej skupić się na, na wysiłku fizycznym, na, na diecie, niż ciągle wchodzić na wagę. Bo od tego można dostać kurwicy. Powinienem się lepiej przygotować do tego filmiku, ale powiem wam, sami powiedzcie, jaki jest kurwa sens wchodzenia codziennie na wagę i ważenia się. Albo jakieś robienia, albo robienia diety. Dieta trzy tygodnie i co dalej? Albo miesiąc, dwa miesiące i co dalej? Według mnie lepiej skupić się na, na ten, na wysiłku fizycznym i na, i na diecie takiej już jako styl odżywiania konkretnej. A nie ważę się dzisiaj, jest dziewięćdziesiąt pięć. Zważę się za miesiąc, będzie dziewięćdziesiąt, super. No ale potem zważę się za dwa miesiące, będzie dziewięćdziesiąt dwa. No i co? Co wtedy? Mam się załamać? Ja teraz w ogóle się nie ważę. Skupiam się na jeżdżeniu rowerem. Wczoraj przejechałem sto kilometrów. Mój poprzedni rekord to czterdzieści jeden kilometrów. Wczoraj sto jeden dokładnie zrobiłem. Pomyślicie pewnie, jakieś prochy wciągam. Nie, nic nie wciągam. Wpierdalam banany. I tak tyle. I to tyle. Pozdrawiam. A to moja okolica. Dużo zieleni. Fajnie się jeździ po tych ścieżkach. Nogi rosną.